Czy naprawdę myślisz, że inni troszczą się o ciebie bezinteresownie? Machiavelli ujawnia szokującą prawdę: nikt nie dba o ciebie, dopóki nie zrozumiesz tego sekretu. Jest pewna brutalna prawda, której większość ludzi woli unikać, ale prędzej czy później każdy musi się z nią zmierzyć. Nikt tak naprawdę nie interesuje się twoim bólem ani twoją porażką. Ludzie mogą posłuchać chwilę, kiwnąć głową, rzucić słowo pocieszenia. Ale potem wracają do swojego życia. I to właśnie obojętność, a nie współczucie jest prawdziwą naturą świata. Machiavelli powiedział to jasno: ten, kto kurczowo trzyma się litości, szybko staje się przedmiotem pogardy. Bo w polityce władzy, a nawet w relacjach międzyludzkich, słabość nigdy nie budzi szacunku. Upadniesz, wstaniesz, ale jeśli zaczniesz się skarżyć, świat nie zapamięta okoliczności. Zapamięta tylko jedno, że kiedyś upadłeś. Spójrzmy na historię Michaela, młodego inżyniera, który miał przed sobą wielką przyszłość. Był kluczową postacią w ogromnym projekcie technologicznym, ale projekt runął, a winą obarczono jego. Na początku Michael biegał wszędzie, żaląc się, opowiadając o swojej krzywdzie. Koledzy słuchali, niektórzy nawet współczuli. Ale współczucie trwało kilka dni. Potem pojawiło się unikanie. W ich oczach Michael stał się tym przegranym, który ciągle narzeka. Litość go nie uratowała. Wręcz przeciwnie, zamknęła go w klatce etykiety, z której trudno się wydostać. To właśnie ostrzegał Machiavelli: słaby szukający współczucia oddala się coraz bardziej od władzy i, i szacunku. Ale historia się nie kończy. Po miesiącach goryczy Michael zrozumiał jedno: nikt nie podniesie go z ziemi. Przestał pytać, dlaczego oni mi nie pomagają. Zamiast tego spytał, czego mogę się nauczyć z tego upadku. To pytanie odmieniło wszystko. Przeanalizował projekt, odnalazł strategiczne błędy, ale też nauczył się lepiej zarządzać ludźmi. Ból stał się jego nauczycielem. Dwa lata później założył własną firmę. Oparł ją na lekcjach, których nauczyła go porażka. Tym razem nie opowiadał o klęskach. Pozwolił, aby to sukces mówił za niego. I ludzie zaczęli go zauważać. Nie pamiętali już Michaela przegranego. Widzą tylko Michaela zwycięzcę. Tego, który wrócił silniejszy niż kiedykolwiek. To jest właśnie sztuka transformacji, o której pisał Machiavelli, zamieniać ból w siłę. Każda porażka, każda rana to rozgrzane żelazo. Jeśli podnosisz je tylko po to, aby pokazać, że cię parzy, osłabia cię jeszcze bardziej. Ale jeśli wrzucisz je do kuźni, możesz wykuć z niego broń. Współczucie szybko blednie. Siła, którą wykuwasz z cierpienia, pozostaje na zawsze. Spójrzmy na historię. Juliusz Cezar, zdradzony, zagrożony utratą władzy, nie rozpowiadał o swoim bólu. Przekształcił zdradę w fundament lojalniejszej armii. Albo Steve Jobs, wyrzucony z Apple. Nie czekał na współczucie. Założył Pixar.
A potem wrócił do Apple z jeszcze większą siłą. Oni wiedzieli jedno: świat nie interesuje się twoimi ranami. Świat interesuje się tylko tym, jaką siłę potrafisz z nich wykuć. Różnica tkwi w pytaniu. Słaby pyta, dlaczego nikt mi nie pomaga? Silny pyta, jak mogę dorosnąć dzięki temu upadkowi? Ta różnica decyduje, kto zostanie w tyle, a kto pójdzie naprzód. Machiavelli powiedziałby jasno, władca nie przetrwa, jeśli będzie błagał poddanych o litość. Szacunek zdobywa tylko ten, kto udowodni, że nawet po ciosach losu wstaje silniejszy. I tu dochodzimy do sedna. Nie chodzi tylko o to, by przestać szukać współczucia, chodzi też o to, by milczeć w obliczu bólu. To milczenie nie jest ucieczką, to proces hartowania siły. Kiedy podnosisz się i idziesz dalej, ludzie mogą nigdy nie poznać rozmiaru twojego cierpienia, ale będą musieli uznać siłę, którą teraz ucieleśniasz. I właśnie tak rozumiał to Machiavelli: władza nie rodzi się z łez. Rodzi się z umiejętności przekształcania łez w stal. Gdy przestajesz szukać litości, zaskoczysz się, jak nagle twoja chłodna determinacja budzi szacunek. Ludzie patrzą nie z politowaniem, ale z pytaniem, jak on to zrobił, jak przetrwał burzę i nadal stoi pewnie. A wtedy przychodzą, uwaga, szacunek, podziw. Nie dlatego, że o nie prosisz, ale dlatego, że wymuszasz je swoją siłą. I oto lekcja tej części: litość nie karmi władzy. Prawdziwa moc rodzi się tylko z bólu, który przetapiasz w stal. Przestajesz pytać, dlaczego inni się nie przejmują, a zaczynasz tworzyć silniejszą wersję samego siebie. Jeśli odsłaniasz emocje, szczególnie ból i słabość, myślisz, że inni cię zrozumieją. Ale prawda jest zupełnie inna. Machiavelli podkreślał wielokrotnie w grze o władzę: okazywanie emocji jest jak podarowanie przeciwnikowi miecza, którym w każdej chwili może ugodzić cię w serce. Łza może wzbudzić chwilowe współczucie, ale w dłuższej perspektywie staje się pęknięciem, które ktoś inny wykorzysta. Ludzie wcale nie przejmują się twoim cierpieniem tak bardzo, jak sądzisz, a gdy dostrzegą słabość, ich instynkt przetrwania każe im użyć jej przeciwko tobie. Nie po to, by cię chronić. Wyobraźmy sobie historię Sara, młodej menedżerki w firmie finansowej. Podczas ważnego spotkania, zasypywana trudnymi pytaniami, Sara traci kontrolę. Łzy napływają do oczu. Na początku kilku kolegów okazuje wsparcie, ale potem spojrzenia się zmieniają. Sara nie jest już symbolem zaufania. Zaczyna być postrzegana jako osoba zbyt wrażliwa, która łamie się pod presją. I właśnie wtedy jej szanse na awans powoli znikają. Ta historia to żywy dowód na prawdę Machiavellego: w świecie władzy emocje są ciężarem, nie atutem. Ale to nie znaczy, że musisz stać się zimną maszyną. Machiavelli nie namawiał do bezduszności. On uczył kontroli, bo prawdziwa siła jest niewidoczna, rodzi się w ciszy, buduje się w cierpliwej obserwacji i objawia się w działaniu, które jest przemyślane i celowe. Człowiek silny to nie ten, który krzyczy o swoim bólu.
To ten, który milczy, połyka cierpienie i kuje z niego ostrze, aby użyć go we właściwym momencie. Spójrzmy na krótką scenę. John, młody pracownik, żali się szefowi. To niesprawiedliwe, nikt nie docenia moich wysiłków. Szef uśmiecha się lekko. Myślisz, że powinni ludzie są zajęci własnym życiem. Jeśli chcesz, by zwrócili uwagę, zrób coś, czego nie będą mogli zignorować. Narzekanie sprawia tylko, że wyglądasz na słabszego. To zimne zdanie odzwierciedla ducha Machiavellego. Bo gdy używasz emocji, żeby zdobyć uwagę, ryzykujesz swoją reputację. Ale gdy pokazujesz się w działaniu, uwaga przychodzi sama, tym razem spleciona z szacunkiem, a nie ze współczuciem. Spójrzmy na Abrahama Lincolna. Zanim został prezydentem, przeszedł przez dziesiątki porażek, zarówno w polityce, jak i w życiu prywatnym. Ale nie opowiadał o swojej rozpaczy, nie prosił o litość. To milczenie, ta wytrwałość zdefiniowały jego charakter. I kiedy pojawił się na scenie politycznej, nikt już nie pamiętał jego upadków. Ludzie widzieli tylko człowieka, który przeszedł przez ogień i stał się nie do złamania. Lincoln rozumiał jedną rzecz: ból to paliwo, paliwo, które hartuje. Ale nigdy, nigdy nie może być sztandarem, którym błagasz o uwagę. Machiavelli ostrzega, władza polega na jednym. Wszystko, co ujawnisz, może być użyte przeciwko tobie. Okazujesz gniew, przeciwnik nauczy się, jak cię prowokować. Okazujesz rozpacz, będzie wiedział, jak cię przycisnąć do ściany. Ale jeśli zachowasz milczenie, jeśli twoja twarz stanie się jak kamienna ściana, oni nie wiedzą nic, nie wiedzą, co myślisz, nie wiedzą, co planujesz. A wtedy to ty trzymasz wszystkie karty i tu leży lekcja. Ból może cię zniszczyć, jeśli pozwolisz mu wypłynąć na zewnątrz. Ale może też chronić, jeśli uczynisz z niego broń. Ucz się używać bólu jako narzędzia do wytrwałości. Jak wojownik, który patrzy na swoje blizny i wie, przetrwałem. Nie potrzebujesz współczucia, nie potrzebujesz uznania. Blizna mówi wszystko za ciebie. W dzisiejszym świecie, gdzie każdy goni za własnym życiem, im mniej pokazujesz emocji, tym większą masz kontrolę. Bo ten, kto panuje nad sobą, panuje nad sytuacją. I to właśnie duch Machiavellego, prawdziwa siła, nie rodzi się z krzyku o uwagę. Rodzi się z tego, że stajesz się nie do poruszenia. Nawet wtedy, gdy w środku szaleje burza. W codziennym życiu większość ludzi pragnie uwagi. Chcą być zauważeni, pochwaleni, uznani za ważnych, ale Machiavelli powiedziałby ci coś innego. Im bardziej tego pragniesz, tym szybciej to tracisz. Paradoks polega na tym, że właśnie wtedy, gdy przestajesz szukać uwagi, ona zaczyna przychodzić sama. Wyobraź sobie, że jesteś na przyjęciu. Widzisz dwie osoby, jedną, która głośno się śmieje, opowiada o sobie, i drugą, stojącą w ciszy, uważnie obserwującą, mówiącą tylko kilka celnych słów. Kto przyciąga twoją ciekawość bardziej? Odpowiedź jest niemal oczywista, ta druga osoba. Dlaczego? Bo spokój i wyważona obojętność tworzą wokół niej aurę tajemnicy.
A ludzie zawsze pociąga to, czego nie mogą natychmiast posiąść. Machiavelli powtarzał, człowiek pragnie tego, co jest trudne do zdobycia. Jeśli jesteś zbyt dostępny, zbyt przewidywalny, stajesz się pospolity. Ale jeśli utrzymujesz dystans, jeśli twoja obojętność jest świadoma, twoja wartość w oczach innych rośnie. Pomyśl o Aleksandrze, młodym przedsiębiorcy. Na początku desperacko szukał uwagi, prosił inwestorów, opowiadał o trudnościach, chciał wzbudzić współczucie. Efekt: tracił szacunek, bo ludzie widzieli w nim potrzebę, a potrzeba obniża wartość. Kiedy zmienił podejście, zamilkł, skupił się na pracy, nie zabiegał o uznanie, wtedy właśnie inwestorzy zaczęli pytać, kim on jest, co takiego tworzy, że nie potrzebuje nas. Ta pozorna obojętność dała mu przewagę, uczyniła go atrakcyjnym i godnym zaufania. Machiavelli uśmiechnąłby się, widząc to. Bo to właśnie jego zasada, ten, kto najmniej pragnie uwagi, najczęściej przyciąga ją najbardziej. Ale w tym paradoksie jest jeszcze coś głębszego. Szacunek. Jeśli jesteś uzależniony od spojrzeń innych, oddajesz im władzę nad sobą. Mogą cię uszczęśliwić albo złamać tylko odbierając lub dając uwagę, ale jeśli pokażesz niezależność, jeśli pokażesz, że twoja wartość nie zależy od ich reakcji, wtedy muszą cię szanować. Spójrz na wielkich przywódców. Oni nie potrzebują nieustannych oklasków, wręcz przeciwnie. Ich spokój wobec pochwał i krytyki sprawia, że wyglądają na jeszcze silniejszych. Machiavelli mawiał, władca powinien bardziej bać się pogardy niż nienawiści, a najlepszym sposobem, by uniknąć pogardy, jest nie uzależniać się od uczuć tłumu. Dziś cię kochają, jutro mogą cię zdradzić, ale jeśli jesteś niewzruszony niezależnie od ich sympatii czy gniewu, wtedy szacunek przychodzi sam. I wreszcie tajemnica. Kto jest przewidywalny, ten jest łatwy do kontrolowania, ale kto ukrywa swoje myśli i emocje, ten zawsze budzi ostrożność i respekt. Wyobraź sobie rozmowę, na Mark pyta, dlaczego Emily nigdy nie mówi, co tak naprawdę myśli? Jej milczenie doprowadza mnie do szału. A przyjaciel odpowiada, właśnie dlatego jest tak intrygująca. Im mniej wiesz, tym bardziej chcesz wiedzieć. A gdyby powiedziała ci wszystko, prawdopodobnie straciłbyś zainteresowanie. Machiavelli dobrze to rozumiał, tajemnica daje władzę. Im mniej odkrywasz, tym większe pole do działania masz w rękach. Twoja nieprzeniknioność dezorientuje innych, bo nie wiedzą, jak cię zaatakować. Paradoks obojętności jest więc bronią. Nie musisz gonić za spojrzeniami, to spojrzenia znajdą ciebie. Nie musisz błagać o szacunek, inni sami będą ci go dawać. Nie musisz odkrywać siebie do końca. Twoja tajemnica stanie się magnesem. To jest właśnie sztuka władzy według Machiavellego. Cisza, która potrafi być głośniejsza niż tysiąc słów i obojętność, która okazuje się kluczem do największego wpływu.
W hałaśliwym świecie, gdzie każdy krzyczy, by udowodnić swoje istnienie, wybór milczenia i samotności staje się rzadką formą siły. Machiavelli doskonale rozumiał, że ci, którzy potrafią wykorzystać samotność, nie są słabi ani porzuceni. Oni trenują w surowej kuźni, by gdy nadejdzie chwila pojawić się z ostrzem tak ostrym, że inni nie zdążą się obronić. Milczenie i samotność według Machiavellego to fundament dojrzałości. Większość ludzi przed nimi ucieka, bo zmuszają do konfrontacji z samym sobą. Ale właśnie w tym lęku tkwi złota szansa. Kiedy jesteś sam, nie chronią cię już cudze głosy i musisz spojrzeć w twarz swoim ograniczeniom, słabościom, najgłębszym lękom, a gdy je pokonasz, stajesz się niewzruszony. Wyobraź sobie Daniela, studenta, który czuł się zostawiony w tyle, gdy jego przyjaciele osiągali sukcesy, zdobywali kontakty, a on był niemal niewidoczny. Zamiast szukać powierzchownych relacji, wybrał samotność. Przez dwa lata prawie nie bywał na przyjęciach, nie gonił za pustymi zajęciami. Zamykał się w małym pokoju, uczył się programowania, zgłębiał sztuczną inteligencję. Ludzie kpili z jego dziwactwa. Aż pewnego dnia światło dzienne ujrzała jego aplikacja pobrana przez miliony. I nagle padło pytanie, skąd on się wziął? Odpowiedź była prosta, Daniel nigdy nie zniknął, on trenował w ciszy. A cisza stała się źródłem jego eksplozji siły. Machiavelli ostrzegał: ten, kto odsłania się zbyt łatwo, sam siebie osłabia. Prawdziwa moc nie leży w tym, by krzyczeć, lecz w tym, by być tak silnym, że nie musisz mówić nic, a jeden gest wystarczy, by wstrząsnąć światem. Najgroźniejsi ludzie w historii to nie zawsze ci głośni, lecz często ci, którzy obserwowali w ciszy, czekali, a potem uderzali w chwili, gdy nikt się tego nie spodziewał. Milczenie ma też potężną przewagę psychologiczną. Zmienia się w lustro, w którym inni odbijają swoje lęki. Kiedy nic nie zdradzasz, ani myśli, ani emocji, przeciwnicy zaczynają zgadywać. Tworzą własne scenariusze, a te bywają straszniejsze niż prawda. Jedno zamyślenie, tajemniczy uśmiech albo milczenie wobec prowokacji. Wystarczy, by ktoś stracił równowagę. Ale samo milczenie to za mało. Machiavelli podkreślałby, że ma ono wartość tylko wtedy, gdy w ciszy budujesz siłę. Samotność bez nauki i ćwiczenia jest pustką. Samotność jako trening jest kuźnią, w której hartuje się stal. Pomyśl o Sara, pisarce, która latami pisała w małym pokoju. Znajomi namawiali ją, reklamuj się, zrób skandal, pokaż się światu. Ale Sara milczała. Ufała, że cisza będzie jej sprzymierzeńcem. I gdy jej powieść nagle zdobyła międzynarodową nagrodę, świat eksplodował zachwytem. Ludzie myśleli, ona pojawiła się znikąd. Ale prawda była inna, latami hartowała każde słowo w samotności. Machiavelli powiedziałby, ten, kto wytrwa w ciemności, staje się niezwyciężony w świetle. Siła nie musi być wystawiana na pokaz. Czasem to właśnie ci, którzy wiedzą, kiedy zamilknąć, zostają zapamiętani na zawsze. Jak góry, które milczą, a jednak ich obecność trudno zignorować. Dlatego samotność i cisza nie są pustką. Są narzędziami, które tworzą charakter niezwykły.
Ludzie zwykli boją się ciszy, boją się bycia sami. Ale ci, którzy rozumieją prawa władzy, wiedzą, że tylko w miejscu, gdzie nikt cię nie obserwuje, masz pełną wolność, by budować swoją siłę. A kiedy ta siła urośnie, świat będzie zmuszony spojrzeć na ciebie inaczej. Jest pewna brutalna prawda, której większość ludzi woli nie dostrzegać. Nikt nie troszczy się o ciebie tak bardzo, jak ci się wydaje. Mogą współczuć przez chwilę, mogą rzucić słowo otuchy, ale zaraz wracają do własnych spraw. Machiavelli rozumiał to doskonale. I zamiast traktować to jak niesprawiedliwość, dostrzegał w tym szansę, szansę na uwolnienie się. Bo właśnie wtedy, gdy przestajesz szukać uznania, zaczynasz żyć według własnych zasad. Wolność od emocjonalnej zależności to pierwszy krok do prawdziwej siły. Większość ludzi zamienia się w niewolników aprobaty. Czekają na pochwałę, na skinienie głowy, na spojrzenie pełne uznania. Ale ta zależność czyni ich przewidywalnymi. A przewidywalni są łatwi do manipulacji. Gdy akceptujesz, że nikt tak naprawdę nie dba o ciebie, przestajesz być więźniem cudzego osądu. Stajesz się wolny. I już nie musisz niczego udowadniać, by zadowolić kogokolwiek. To właśnie fundament prawdziwej władzy. Twoje emocje należą do ciebie, a nie do innych. Weźmy przykład Jamesa, młodego projektanta. Na początku tworzył rzeczy, które miały się spodobać wszystkim. Słuchał opinii, dopasowywał się do gustów, ale jego prace były nijakie. W pewnym momencie powiedział dość, przestał biegać za pochwałami, zaczął tworzyć według własnej wizji, skupił się na mistrzostwie, na jakości, na autentyczności i nagle jego projekty przemówiły same za siebie. Świat specjalistów to dostrzegł. Nie dlatego, że James błagał o uwagę, ale dlatego, że jego prace miały wartość, której nie dało się zignorować. Machiavelli miał rację, prawdziwa siła nie leży w słowach, leży w rezultatach. To samo dotyczy liderów. Nie obiecuj, działaj. Bo obietnice bledną, a rezultaty pozostają. A gdy masz w rękach wynik, nie musisz nikogo prosić o zaufanie. Oni sami są zmuszeni ci je dać. Machiavelli szedł jeszcze dalej. Twierdził, że celem najwyższym jest stać się niezastąpionym. Kiedy twoja obecność staje się konieczna, gdy twoje umiejętności są jedyne, inni nie mają wyboru. Muszą cię szanować. Muszą cię zatrzymać. Spójrz na Emily, młodą specjalistkę finansową. Na początku wciąż martwiła się, czy ktoś ją docenia. Próbowała zadowolić wszystkich i nikt nie zwracał na nią uwagi. W końcu zmieniła podejście. Skupiła się na najtrudniejszych problemach, których inni unikali. Budowała kompetencje, aż stała się jedyną osobą, która potrafi je rozwiązać. Z niepozornej pracowniczki przemieniła się w filar firmy. Nie ona szukała uznania. To firma szukała jej. Lekcja Machiavellego jest jasna: nie buduj życia, aby zadowalać innych. Buduj je na sile, na umiejętnościach, na niezależności. Przestań pytać, co ludzie myślą o mnie, a zacznij pytać, co mogę zrobić, by stać się silniejszym? To jest prawdziwy przełom. I wreszcie cała ta filozofia zamknięta jest w jednym zdaniu: nikt nie dba o ciebie naprawdę.
Dopóki nie staniesz się zbyt silny, by można było cię zignorować. Nie szukaj współczucia, nie obnażaj emocji, by ktoś cię pokochał. Nie biegnij za spojrzeniem innych. Zamiast tego trenuj w ciszy, zamień ból w siłę, uczyń milczenie swoim sprzymierzeńcem i pokaż wartość czynami. Bo gdy twoja siła urośnie, świat nie będzie miał wyboru. Świat będzie musiał cię uznać i uszanować twoje istnienie. To właśnie droga, która prowadzi do życia na własnych warunkach.
Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.